Tomasz Barański, koordynator grup młodzieżowych Gwardia Wrocław Akademii, no i trener trzecioligowej drużyny. Dzisiaj w hali Orbita była okazja zmierzyć się z zespołem ze Strzelina, zwycięstwo 3-0. No ale najpierw zapytam trenerze, no jakie wrażenia i kiedy zespół ma okazję grać w takim obiekcie?
No, dla większości chłopców był to taki pierwszy mecz na hali o tych gabarytach. Rzeczywiście dużo takich pozytywnych emocji. Przede wszystkim zadowolenia z tego, że mogliśmy tutaj rozegrać ten mecz trzeciej ligi. Obawiałem się, że troszeczkę stres będzie wpływał na chłopaków, ale pomoc zdecydowana z zawodników, którzy w pierwszej lidze trenują na co dzień, myślę, była taka ważna dla nich.
A powiedz, ta trzecioligowa rzeczywistość, to chyba też dobre, że z seniorami jest możliwość, żeby młodzi pograli.
Bardzo dobre. Młodzież ma to do siebie, że bardzo szybko gotuje głowę i ci mężczyźni już, którzy dochodzą do nas z pierwszego zespołu, łagodzą te emocje negatywne. Jest dużo takiej spokojniejszej gry, pomocnej, a młodzi chłopcy na pewno czerpią doświadczenie od starszych kolegów.
No to zapytam jeszcze o mecz ze Strzelinem. Dzisiaj no były takie momenty, nawet była piłka setowa dla rywala, ta końcówka tego drugiego seta. Tak ta trzecioligowa rzeczywistość wygląda?
Tak wygląda rzeczywistość, szczególnie, że my gramy młodzieżą, która na co dzień chodzi do liceum i decyzja o wystawieniu ich w trzeciej lidze była bardzo ważna, właśnie w kontekście uczenia się, wygrywania końcówek, walki z doświadczonymi zawodnikami. Myślę, że tutaj cele są realizowane.
No dobra, no to co, na końcu chyba pozdrowienia i nie wiem, jakaś dedykacja zwycięstwa?
Pozdrowienia dla wszystkich kibiców Gwardii Wrocław, Gwardii Wrocław Academy i oczywiście trzymamy dzisiaj bardzo mocno kciuki za pierwszy zespół.